Siemanko, z tej strony Chris Brawl Stars. W tym odcinku zagramy na tej mapie 1v1, więc zagramy na niej Bibi. Nie będzie odcinek z Clasha, nie wiem, kiedy w ogóle będzie, więc no co mam powiedzieć? Chcielibyście tą serię dalej, bo ja nie wiem. O, lagi. Sorry. Ale teraz to nie mają ze mną szans żadnych. Mówiłem. Tutaj chyba będzie łatwa wygrana. Co jest grane? Dobra, łatwiutko. Albo nie łatwiutko. Szkoda, że to jest taka mapa. Tutaj każdy ginie tylko. O, teraz już lepiej to było. Dobra, lecimy, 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 żeby... No właśnie. O, ale są w zamknięciu. Ja pójdę tam, żeby na mnie zadawali obrażeń. Ale... No i to będzie przegrana, wątpię, żebyśmy to wygrali. Nie. Serio. No szkoda, że przegraliśmy. W komentarzach napiszcie mi, czy gracie w ogóle w Pokémon Go i napiszcie mi swój kod z Pokémon Go, to ja was przyjmę, nazywam się Chrisper75, coś takiego. Więc przyjmę was, kto mi napisze oczywiście. Mam 24 level jak na razie. Czym zagrać? Na razie. Może Mortisem?
<clears throat> Dobra, Sandy. Albo nie. Zagrajmy na solo Surge'em. To jest dobry pomysł. I w następnym tygodniu koniec sezonu chyba. Tak pamiętam. <clears throat> Więc następny sezon tak sobie pójdzie. Wiem, że wam się nudzi ten Brawl Stars. Nie mam co innego nagrywać. Pokémon Go nie, bo to jest... Jestem na tablecie akurat, a na telefonie mam Pokémon Go. Well, fajny gadżet. No i... Aż tam, trudno. Już nie będę mówił w ogóle. Ciężko będzie z tym Mortisem. Ma 7 powerów, on nie podjedzie. O, specjalnie. Dobra, z nim się ten steamuje. A z Coltem już się nie steamuje. Nie chciał się teamować, to ja z nim też nie. Dobra. Jak słyszycie jakieś dźwięki, to przepraszam. Ale no... Co jest grane? Dobra. 7 HP. Nie. Ja już myślałam, że go pokonam. Zrobimy sobie tą jedną... No tą misję za 100. Tak myślę, że ją zrobimy. Zależy, ile teraz obijemy. Dobra. Lecimy. No nie damy rady. No i teraz mi ten podjedzie, tak? Ajajaj, skupiłem się na tym Darylu.
Co ty, Mortis, nie masz ze mną żadnych szans. O, raczej ma. No. To jest taki krótki odcinek. Pamiętajcie o subskrypcji razem z dzwoneczkiem, łapeczka w górze. Napiszcie mi w komentarzach, jaki macie kod w Pokémon Go, więc siema.